Cześć, tu Mruk, witam w kolejnym unboxingu, tym razem nie chiński. Paczka oklejona po polsku, ale przyszła ze Stanów Zjednoczonych. A to może oznaczać tylko tyle, że nie jest to kostka masowo produkowana, tylko kostka specjalna. Paczka otworzona, kostka w folii bąbelkowej. Poza tym nic nie ma. Już otwieramy kostkę. Kostka wygląda tak. Jest to kostka dogic. Kostka drukowana. Pierwsze wrażenie to takie, że porusza się na razie przynajmniej tak sobie. No, ale pewnie wymaga trochę czasu, żeby się wyrobiła. Myślałem, że nie wszystkie się obracają te elementy, ale obracają się wszystkie, tylko niestety wymagają czasu. Cała kostka jest z kolorowego plastiku na czarnym plastiku. Tu nie ma naklejek. Widać na tych elementach fakturę tego druku jeszcze. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale widać mniej więcej, jak wyglądało drukowanie. Kostka niestety nie była tania, ale chciałem mieć taką kostkę, no i ją mam. Porusza się każdy z tych narożników, które składają się z 5 elementów i porusza się cała płaszczyzna. I w związku z tym można porozdzielać wszystkie te elementy. Kostka kiedyś była masowo produkowana. Kostka nazywa się dogic. To nie jest oryginalna kostka dogic, to jest replika tej kostki zrobiona w Stanach Zjednoczonych. Chewy Stickers chyba jest sklepem, który rozprowadza te kostki. Można je dostać teraz w jeszcze innych miejscach.
Czyli to i to można obrócić i pomieszać ją coraz bardziej. Prawda, rzadko mieszam kostki przy unboxingu, ale tą pozwolę sobie pomieszać. Nie wiem, czy jest trudna. Na razie nie zapowiada się na specjalnie trudno, ale tego nigdy nie wiadomo, dopóki się nie zacznie układać. Tutaj te elementy są w całości, natomiast ich obrót ma znaczenie. Pewnie to będzie jakiś tam kłopot. Tego nie mogę obrócić na razie. Kostka na pewno wymaga nasmarowania. Na pewno wymaga poukładania trochę, wyrobienia. W niektóre strony kręci się bardzo dobrze, natomiast przy niektórych obrotach zaczyna być kłopot. A chyba nie powinno być tego kłopotu. I pewnie nie będzie, jak kostka się wyrobi. Być może wymaga trochę nasmarowania. Natomiast po pomieszaniu zaczyna wyglądać coraz fajniej. Te ruchy dużą ścianą są trochę łatwiejsze niż pojedynczą ścianą, niż samym tym narożnikiem. Tutaj trochę ciężko ją obrócić, ale to pewnie początek. Mam taką nadzieję, że kostka się wyrobi przy układaniu. Chyba już dosyć mocno pomieszana, dosyć kolorowa się zrobiła. Nie mogę powiedzieć, żeby coraz lepiej się kręciła, chociaż może zaczyna się kręcić lepiej po kilku obrotach.
Na pewno wymaga trochę pracy, trochę układania, być może trochę smaru. Ten rdzeń na razie mocno trze, ale to moja pierwsza kostka drukowana i być może tak ma być. Niemniej jest to dokładnie taka kostka, jaką chciałem mieć. I mam pierwsza kostka drukowana. Pewnie będą następne, nie wiem kiedy, ale na pewno będą. Czyli jedna kostka, nie wiem czy prosta, czy trudna, to się dopiero okaże. A na razie to tyle w tym tu unboxingu. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.